No hejka, witajcie w nowym weekly vlogu przed Sylwestrem. I my właśnie wracamy z wizyty u... Chciałam powiedzieć, nie wiem, co ja mam, a chciałam powiedzieć, że wracam z Tysonem z wizyty u dentysty. No nie bardzo, bo wracamy z wizyty u weterynarza, dostał tabletki i dzisiaj jest środa, więc od środy aż do nowego roku będzie przyjmował o 16 po jednej tabletce, dzięki której przeżyje w jakiś sposób te strzelanie. Wiecie, on jest tak wrażliwy, że nawet jak pada deszcz taki gruby i uderza nam o Velux, to on już się patrzy po suficie, już idzie do innego pokoju, on już się boi, albo schodzi na dół kompletnie. No i on się tak cyka się cyka, tam siedzi, patrzy sobie przez okienko, cieszy się, bo wiecie, dentysty, czy u dentysty, ja pierdzielę, u weterynarza nie było zastrzyków, tylko wiecie, same ważenie, żeby tą odpowiednią dawkę mu dobrać, a że on je tą karmę light, bo był kastrowany i wiecie, tą też on schudł, bo był bardzo spaśnięty. No więc trzeba było już go zważyć. O, chyba się położył teraz. No i to się. No więc będzie fajnie, bo przyjeżdża do nas Sebka rodzina, rodzice z siostrą i mężem, więc będziemy przygotowywać na pewno jakieś jedzenie. Wiem, że ona będzie zamawiała taką paterę, tutaj wam gdzieś walnę screena. Paterę, w sensie oni mówią tu patera, mi to bardziej się kojarzy z taką deską serów, ale niekoniecznie z serami. Ja oczywiście najlepiej to zrobiła tylko zarobistą deskę serów, bo uwielbiam takie rzeczy. No, ale myślałam, żeby właśnie zrobić do jedzenia takie parówki w cieście od pizzy z jakimś ketchupem czy czymś, wiecie, takie małe, żeby sobie po prostu łapać i jeść. Do tego chciałabym mieć sałatkę jarzynową, to jest taki klasyk i oni lubią. Chciałabym zrobić sernik z Friendsów. I to jest kompletnie inny, który chyba robiłam na poprzednim vlogu, chociaż jeszcze nie składałam tego vloga, więc nie wiem, czy ten fragment dodam, ale w każdym razie to nie jest taki klasyczny sernik, jak macie na opakowaniu od sera do sernika. No i do tego wiem, że chciałam jeszcze zrobić takie koreczki ser camembert, orzech włoski i ten winogron. No i Sebek by pewnie chciał zrobić takie klasyczne, że kiełbasa myśliwska, ser i ogórek, albo jakoś taka mieszanka. To jest, on zawsze robi i też z pomidorkami miesza to robi czasami z ogórkiem, a czasami z pomidorkiem koktajlowym. Więc na pewno będą koreczki, bo to zawsze też schodzi, wiecie, wszyscy zawsze to łapią, że sobie tak przekąsić. A nie chciałam takich zwykłych posiłków robić na tego Sylwestra, bo jak byliśmy u nich na Wigilii i było pełno żarcia i ja byłam tak przejedzona, tak mnie wszystko bolało, a myślę, że takie rzeczy łatwiej jakoś, wiesz, w mniejszych porcjach, człowiek wtedy mniej zje, nie napcha się tak i jakoś to po prostu normalnie przeżyje, bo tak naprawdę ja jeszcze nie wróciłam do normy po świętach Bożego Narodzenia. No. O.
Tajsikła. Zaraz będziemy, Tyson. No, sobie tu zaparkuję, bo i tak jedziemy na zakupy przecież potem. Cium, cium, cium. Gdzie ty się pchasz? Gdzie ty idziesz? Czopek, poczekaj! Ale poczekaj! Poczekaj! Ale mówię, poczekaj. Ale Tyson! Tyson! Poczekaj! Kurde, no Tyson! Tyson, jesteś mały pomocnik Mikołaja. Dziś, jak też wczoraj w sumie, cały dzień po prostu mam bite cały, po prostu od 9 do 17 pracy. Znaczy wiecie, spoko ogólnie, ale widzieliście, wczoraj na przykład chwilę sobie zrobiłam przerwę, jak składaliśmy stolik, który musieliśmy zamówić, bo z uwagi, że będą u nas goście na Sylwestra. No i dzisiaj też siedzę cały dzień przy kompie, a ogólnie sobie rozpisałam <laughs> też listę, co mam zrobić po kolei każdego dnia. No i dzisiaj będę robić właśnie sernik, 3 bita, a Sewek robić będzie pierogi. Dodatkowo wczoraj byliśmy na zakupach z całą taką kartką, z całą taką listą. I dzisiaj idziemy na zakupy part 2, tym razem wytrawne, no i alkoholowe.
Żeby zrobić właśnie zakupy do tego, co będzie robione później w piątek i w sobotę. I ogólnie to jestem już zmęczona siedzeniem tak cały czas przed kompem. Też dzisiaj cały czas od rana montuję film, który wleci dzisiaj i w sumie, jak widzicie, o, całkiem spoko mi idzie, bo to będzie w ciągu dnia. I ten filmik, który dzisiaj oglądacie, będzie za tydzień. I w tym, co ja w ciągu dnia, jest to inne, że dodałam taki fajny wstęp, że jak się, wiecie, napis pojawia, to się jest taki pisane fajny na klawiaturze. Dodatkowo to, co się zmieni, to przy tym, jak gotuję, to jest mój głos wklejony i całkiem fajnie mi to wyszło, więc spoko, a starałam się, czym ja to nagrywam? A, no i że ten głos tak fajnie wyszedł, bo zazwyczaj jakieś, wiecie, echo jest czy coś, to właśnie nagrywałam takim pipkiem, małym mikrofonem, który miałam kiedyś do merytorycznych wideo, ale no nie mam czasu. Jestem ogólnie mega zła, bo tego wszystkiego jest tyle. Mam dużo pracy w pracy, mam dużo pracy w domu i nie mam czasu pisać mojej magisterki, a muszę się za to zabrać, bo po nowym roku obiecałam mojej promotor, że się spotkamy i będzie wszystko gotowe. A jakoś lipa trochę. No i Wam pokażę dzisiaj też coś. Dziwnie to zabrzmiało, ale w każdym bądź razie ja dzisiaj, bo było też ustalanie tego, jakie będą, wiecie, drinki, no bo Sylwester, to fajnie by było jakoś uczcić. No i tam właśnie Sebek ustalił ze swoją siostrą, co za drinki by mogły być i były wybrane 3. I ja stwierdziłam, że najlepiej będzie, jak ja przygotuję, wiecie, takie plansze, coś takiego jak koktajl menu i 3 plansze z tym, jak dany drink zrobić. Żeby nie było później sytuacji, że ja nie wiem, jak to zrobić, weź ty zrób i wszystko będzie Sebek robił. No tak trochę słabo, fajnie by było, jakby każdy sobie robił. No, z uwagi na to, że wiecie, no nie będzie tak zwanego lokaja, jedna osoba wszystko będzie robiła wszystkim, więc zaraz Wam pokażę, tylko przekręcę kamerę. Tutaj właśnie jest ten koktajl menu. Tak, to jeszcze śrubokren po skręcaniu. I myślę, że spoko na kanwie to wyszło. Tutaj właśnie jest Malibu Spritz. Składniki, sposób przygotowania. Malibu Bay Breeze i smerfetka. Ogólnie wszystkie te drinki są robione na bazie Malibu i tylko tutaj chyba jest dodawane Prosecco, to jakieś blue, coś tam, coś tam, też jakiś alkohol. No i w każdym razie ja sobie myślałam w ten sposób, żeby tu postawić stolik i poprzyklejać tak do ściany te plansze i tutaj by stał właśnie ten stolik, który zamówiliśmy. I wtedy na tym stoliku by były alkohole.
No i myślę, że całkiem spoko by to wyszło. Wiecie, tu się mieli też stolik z słodkościami, to muszę gdzieś wynieść. No i też myślałam właśnie się zastanawialiśmy, jak to zrobić ogólnie. No i pomyślałam, na początku miał być ten stolik, jako wiecie, tu wszystko jedzenie i w ogóle. Ale pomyślałam, że skoro będzie tyle osób, no nie bardzo mi się podoba ten pomysł, ale chyba go zrealizuję, ja się jakby przychylę do tej propozycji, bo ja chciałam ogólnie tutaj przynieść to moje biurko do pracy, tu je postawić, naokoło krzesło i tutaj jeść, a tutaj, żeby to wszystko tak fajnie stało. No ale chyba się przychylę do tego, żeby ten biurko stało po prostu przy kanapie i tutaj krzesła naokoło. Jak dla mnie to jest takie trochę, nie wiem, no nie podoba mi się po prostu to, jakby to wyglądało. Chciałam trochę inaczej. Ale z uwagi na to, że będą, wiadomo, osoby, bo wiecie, młodsi w porównaniu do starszych inaczej się bawią. Dla nich wystarczą na przykład przystawki. Dla osób starszych, one są starsze, nie mam na myśli dziadków, ale osoby po prostu trochę z innych czasów są jednak przyzwyczajone do tego, że jest, wiecie, cały stół, normalne jedzenie, ciepłe posiłki, a osoby młodsze, jak idą taki sylwester albo imprezę, to po prostu uderzają w przystawki. No i ja jestem jedną z tych osób, które tak lubią, bo też mam wrażenie, że się wtedy tak nie przepycha. No i niestety będzie musiało być pomieszane i tego jedzenia <laughs> będzie, myślę, że dużo. No ale najwyżej zostanie, po prostu się pomrozi i tyle. No więc ja zabieram się dalej do pracy. Po południu jedziemy po zakupy i będziemy robić te ciasta i pierogi. No i trzeba jeszcze posprzątać wszystko. 2 piętra. Nie wiem jak. Masakra. Trzymajcie po prostu za mnie kciuki, żeby to się wszystko udało. Co?
Znowu teraz zabiorę włosy.
Czemu?
Przyszedł gościu i kupował tak, a tych układało, koniec.
I? Ja pierdzielę.
Tak, ja pierdolę, jest ciepły.
Ej, ale zobacz, jak to jest opakowane dobrze, więc raczej się chyba nie potłuką. Tu jest jedna gąbka i dopiero tu jest to. Daj już pomóż mi. I weź to. Tam pełno gąbek i dopiero tutaj są te kieliszki. Ładne, co? Ej, że to nie jest byle jakie szkło, weź dotknij, też takie No.
Solidnie, ciężkie.
Solidne, fajne.